To jest początek pól elizejskich właśnie.
Cześć, jesteśmy już w Paryżu i idziemy na śniadanko. Na co dokładnie?
Kro- na croissanty.
Tak.
Nie wiem, jakieś tam wypieki francuskie, bo tu podobno obok nas jedna z najlepszych croissantowni w Paris.
Tak.
Dużo.
Jesteśmy w śniadaniarni.
Koło hotelu.
Tak, która się nazywa coś tam, no jakoś Madeleine.
Le Madeleine? Tak, Mad- Madeleine.
I pan nam zaraz przyniesie jedno śniadanie francuskie i jedno śniadanie angielskie.
Angielskie. Znaczy one są takie same właściwie, bo to będzie kawa, sok, croissant z dżemem, a Martyna ma jeszcze dodatkowo na tego omlet.
Czy mamy, bo się będziemy tu pewnie dzielić, prawda?
No mamy. Champs-Élysées. No dobra, idziemy teraz na łuk triumfalny, znaczy do łuku triumfalnego przez Pola Elizejskie, a potem będziemy szli w stronę wieży Eiffla.
Przemieszczamy się przez... Tak. Niby jesteśmy na ulicy Elizejskiej, a tych pól nadal nie widać.
No właśnie, gdzie te pola? Człowiek tu przyjechał, myślał, że kartofli świeżych kupi, ekologicznych, a to nie ma. Chociaż malinki mogliby strzelić. O, patrz, ten sklep Jordana w Paris.
No.
Tutaj bardzo dużo ludzi chodzi w tych rzeczach, ja nie wiem, o co chodzi. Ja jakoś chyba nie przepadam za tą marką.
Gdzie jesteśmy?
O, na pierwszym piętrze wieża Eiffla.
Pierwsze piętro?
Pierwszy piętro.
Tak, to zobaczmy, jak jesteśmy wysoko.
Znaczy pierwszy poziom.
To jest pierwsze piętro według Kasprusia. Co tu się robi?
Tu się odpoczywa i idzie zaraz na drugi poziom, a stamtąd już windą. Ale wtedy też tu właziłem schodami dzielnie.
Tour de Eiffel. Soczku?
Wódeczki?
Jesteśmy na kolejnym półpiętrze wieży Eiffla. Bardzo dziwne dla mnie jest to, że tutaj praktycznie w ogóle nie wieje. Zobaczcie, co mamy. O, jaką piękną panoramę miasta. A tutaj mamy zmęczonego Kacprusia. Jeszcze małe spojrzenie na Sekwany. Zobaczcie w ogóle, w jaki fajny sposób jest budowane miasto. Że rzeczywiście są takie jakby studnie w podwórkach. I na dole jest nasz Kacpruś.
Jedziemy. Na wieżę Eiffla jedziemy. I chyba dojedziemy tym razem. Mhm.
Tutaj, na samej górze, Gustav Eiffel ustala warunki, jak tutaj ma zamieścić to.
Jak to ma być?
Jak to ma być, jak to ma wyglądać. Z Thomasem Edisonem, który jest od żarówek.
No, tak wygląda ogólnie szczyt wieży Eiffla. I tu u góry jest już ten szczyt, ten pindalek sam. A tak wygląda Paryż. No. Zleźliśmy już z wieży Eiffla. Poinstagramowane fotki są. Teraz idziemy w stronę UNESCO. Stamtąd do, do pałacu, czy do, na plac Inwalidów. <clears throat> I jednym z ładniejszych mostów w Paryżu do hotelu. Tam się prze, przegrupowujemy. I Nacht Notre Dame.
O, poprawiamy make-up.
Tak, czyli make-up na plan ogólnie.
Tu jest jeszcze jedna rzecz fajna.
No.
Przed chwilą facet nas puścił yy, na ulicy, nie na pasach w ogóle. I się nawet na nas nie zezłościł, bo tutaj każdy każdemu się wpycha pod koła. I to chyba każdy uznaje, że to jest normalne.
Tak, włażenie ludziom pod koła to jest trendy ogólnie. O, tu po lewej jest plac Inwalidów.
Tak, właśnie.
Znaczy kościół, no tak technicznie to jest. Dobra, o, Paris.
Aż niemożliwe, że jutro będzie lat cały dzień, jak jest taka śliczna pogoda.
Poleżymy z piętnaście minut w hotelu.
Proszę Państwa, dobrze się nagrało. To jest standardowe pytanie, jakie pada codziennie od Martynki. Dzisiaj tak jest powściągliwa, przeważnie to jest dwie godziny. Tak. Jak są momenty, że nie wieje, to pogoda jest bajeczna. Taka już taka złota polska jesień. No i to jest to coś inwalidów. Tu jest Muzeum Wojenne i wybudowany z inicjatywy Ludwika czternastego kompleks budynków, który służył e, tam leczeniu inwalidów wojennych. Brama jest ładna, taka niebieska, estetyczna.
Podobno ten budynek był w stanie pomieścić około czterech tysięcy chorych i rannych.
Ty no. To nie aż tylu rannych mieli?
Kościół inwalidów wzniesiono w tysiąc siedemset szóstym roku i spoczywają tam prochy Napoleona.
Co? W tym złotym jest Napoleon.
Półka, prochy Napoleona.
Napoleon Express. No wiesz, jak kawa.
Instant.
I bardzo mi się spodobał żart, Napoleon Instant.
<laughs> Trzymaj kiciuś.
Zalejesz wrzącą wodą i w pięć minut masz gotowego Napoleona.
Kaspruś, weź.